O przebacz mi, Jeżu.
Nie, Bombuś, tu musisz wejść, tu na to.
A po czym wy, po których stopniach wy stąpałyście?
Po tej... Po klamce. Bombuś, na tą klamkę, na klamkę.
Po klamce. O przebacz mi, Jeżu.
Skup się, Żuniu.
Hej, naj, najzabawniej byłoby, gdyby
Nie, nie tak.
jeż, jeż, o jeż, o Jeżu, o Jeżu.
Bombuś, kurde, nie rób tak na ten murek, kurwa.
Hm.
Nie no, no.
<laughs>
Nie.
Nastąpię się. O Jeżu, mój drogi.
Źle. Bombek, kurde, uważaj, zobacz, tu są, kurwa, druty.
Ci też jest źródłem łaski. O przebacz mi, Jeżu, że zdradziłem cię, że łzami iść proszę.
Bombuś, kurwa, nadziejesz się, no. Możesz przyjąć?
Chcę nawrócić się. Cholera. Miało być bezgłośnie, a stało się inaczej. Bloody hell. Uciekamy.
Śpiewam już to jeszcze.